Wyskocz do niego, wyskocz, wyskocz!
Dawaj, strzela, już, strzela.
Super. Dobrze.
Możesz wejść.
Środek. Środek, zostań, zostań. Plecy.
Prawej.
Dobrze, panowie, spokojnie, spokojnie.
Sławek, jeszcze jeden, jeszcze jeden tutaj. Ucieka.
Dobrze.
Dobrze.
Brawo. Panowie, ładnie przyjemy.
Pijemy, pijemy.
Druga ucieka.
Chodźcie, mam jeszcze jednego, mam jeszcze jednego!
Dobra, druga, druga.
Dwóch środek, środek, środek.
Większy ruch, panowie!
Jeden Michał, środek twój, środek twój.
Tu drugi przód! Wybór!
Jeden, jeden.
Dobrze.
Środek, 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 środek.
Ale tempa nie widać.
Musiałem puścić.
Spokojnie,
Wracamy!
No jak pójdzie druga piłka, nie mam.
Mateusz jest, Mateusz! Daj do przodu.
Bobek.
I odpal, odpal!
Mati, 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 Mati. Kurczę. Brawo.
Brawo! Brawo!
Wracaj, wracaj.
Cofamy się powoli, powoli. Uciekaj, Marek.
Przepraszam, Michał.
Spoko, spoko.
Nasze, nasze.
Poszła. Ziemia, ziemia.
Plecy, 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 plecy.
Nie widziałem tego, chciałem wykreślić. Marek jest. Uważaj.
Uwaga, uwaga.
Jacek sam, sam.
Twój, Łukasz, Łukasz, twój.
No, do długo, do długo.
Lepiej.
Graj po linii, graj!
Trzymam do linii.
No to
Niepotrzebnie, bo był sam na
Poszła.
Chodźcie, środek, jeszcze jeden, jeszcze jeden środek!
Szymon!
Ej, młody!
Przyjęcie i strzał.
Bartek, dobiegł!
Jacek.
Młody, ej! Zostaw trochę wielki do
Środek, środek tu jest.
Chodź! Łukasz, spokój, spokój!
Łukasz, Łukasz, bardziej do linii graj.
Chodź jeden! I czas spokój trochę.
Aj.
Łap, łap, ej!
Wideł do końca!
Łukasz!
Sorry, Michał.
Szymona!
Graj.
Paweł! Uciekaj, uciekaj!
Jest Szymon!
Wracaj, Łukasz, wracaj!
Ja pierdolę, ja pierdolę.
Jacek za długo!
Idę, idę, idę.
Na Szymona graj!
Sorry, Mati, sorry.
Weź, ja zostanę. Łukasz, cofnij, cofnij.
Jedź, jedź!
Ej, powrót!
Jedź!
Cofnąć!
Spokój, spokój!
Ucieka ci, Bartek!
Kurwa, sorry!
Daj z Markiem!
Jedź, Maro, jedź! Nawet nam bramkę obroni. Prawie wszedł na jednego.
Karol?
To
Graj, Mati!
Pokaż się!
Mati, graj!
Włącz się, Zbyszek, włącz się do boku tu, do gry.
Graj!
Druga, druga, druga!
Plecy, plecy! Jest tu podajemy.
Panowie, spokój, spokój, nie kłócimy.
Czas jest teraz.
Pała!
Popatrz.
Pała!
Cały czas czas.
Prawa, Michał.
Ale pewnie.
Odpal!
Wypuść, stary!
Chodź Mati, chodź Mati, chodź!
Cześć, cześć!
Marek, plecy! Jeden wróć! Wróć! Jacku! Brawo!
Dawaj, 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 plecy masz!
Plecy! Dobrze.
Marek jest.
Chodź jeden do tyłu, Andrzej!
Daj Widłowi. Posz.
Andrzej!
Z przodu zmiana zaraz jakaś będzie.
Uwaga, Misiu.
Chodź!
Kurwa, ja wchodzę.
Do tyłu, Dawid,
Jedź, jedź, jedź!
No nie przy zmianie to jest przy tym.
Plecy, rozstęp, plecy!
Czekałem na piłkę.
Zbyszek, bliżej tamtą
Lewą. Ej, w ogóle wiecie.
Kasuj, kasuj!
Nie, nie tak.
Kasuj!
Spokój, spokój, Michał.
Lewa!
Jest Michał.
Jest.
Sorry, macie będzie Jacek zmiana.
Jest.
Dobrze.
Wróć, Jacek, wróć!
Teraz, teraz, teraz.
Chodźcie trójką.
Gramy.
Niedaleko, niedaleko.
Dobra, brawo, brawo, wracamy!
Andrzej, graj!
Chodź.
Sorki, słychać.
Andrzej, ty no.
Zaraz szybciej dzisiaj! Szybciej!
Jacek, piłeś wczoraj?
No zacznij!
Plecy rosną.
Plecy!
Dłużej, brawo!
Łukasz, wróć, wróć, wróć!
Powrót!
Panowie, wracamy!
Dobre, Iwan.
Powrót jeszcze jeden.
Ty byłeś i teraz.
Dawaj jeden jeszcze, dawaj, dawaj do niego!
Spokój, spokój na czas.
Kacper od środka!
Plecy, plecy!
Trzymaj, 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 trzymaj go tam! Po nogach było.
Nie wiem, jestem inaczej ten, nauczona. Dobra, spoko.
Urwij jeden!
Musisz szybciej grać, bo ja ci pokażę się, a ty mi nie grasz, wiesz?
Michalik.
Brawo!
Przerwij, przerwij!
Dobrze, brawo! Ej, wróć jeden!
Budować środek!
Plecy, plecy!
Plecy, wybij, wybij!
Karol, Karol!
Po linii zagraj!
Odbudujcie ustawienie!
Dajcie, ręce po sobie dajcie.
Jestem. Masz linię, linię!
Składaj szybko. Z Karolem!
Linia była już. Masz Andrzeja! Chodź.
Środek! Powrót!
Cześć, Michał.
Kto strzelał?
Spokój!
Kto strzelał?
Łukasz, do środka wejdź. Łukasz, do środka wejdź.
Dobrze, Andrzej! Dajcie tak szybko do przodu od razu.
Dawaj mi go.
Zostaw!
Czysto, czysto!
Piotrek!
Ej!
Cofnij! Cofnij!
Ej!
Bardzo dobrze, Zbychu, super.
Wyszło, wyszło!
Cofamy się!
Wracamy, wracamy!
Nie mam siły.
Marek, przechodzi, no.
Podwyż! Dobra, nie czasem, zaraz strzelimy.
Brawa strona, misiu, czeka ci.
Andrzej! Jest, chodź!
Jest Andrzej z tyłu.
Bramkarz, bramkarz, spokój!
Uważaj.
Dawaj.
Dawaj jeden tutaj!
Zostaje.
Ekstra, misiu, masz plecy, masz
Czas.
Wybij, wybij,
Ładnie!
Dobra, super, brawo.
A, nie.
Bramkarz? Do linii, do linii, do linii!
Środek! Mateusz, gdzie ty jesteś? Przejdź do środka!
Jak potrzebujesz zmianę, to mów.
Ale jeden musi zostać.
Nie!
Kurwa!
Bliżej, bliżej, bliżej tam! Trzymaj! Brawo! Tak jest!
Ale jeden musi zostawać.
Ja pierdolę.
Jest takiego farfotu.
Kurwa, miałeś sam na sam. Wiem, to długo.
Marek, mów taka zmiana, że
Jest Szymon! Ekstra!
Czeka tutaj!
Plecy!
Ej, ej, ej!
Nogi najważniejsze.
Ile jest? Zero. Dobra.
Bij dużym!
Andrzeja masz, Andrzeja!
Kasuj, kasuj!
Kurwa, ej!
Łukasz, kasuj, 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 kasuj! Brawo!
Ze Sławkiem!
Brawo! I środek!
Jest kurwa!
Jestem czas, Łukasz, czas!
Jeszcze plecy rosną!
Jedź, jedź, jedź!
Jeszcze do Łukasza!
Góra, bliżej, bliżej, bliżej. Ucieka, lewa.
Ekstra Szymon, super. Jest Sławek!
Wystrzałem!
Panowie, ustawić ładnie!
Weź go przerobować!
Dawaj.
Dawaj tutaj! Mateusz, cofnij lekko, Krzysiu idzie do przodu.
Ej, a czemu wszyscy są z przodu?
Łukasz, ty jesteś na środku.
Nie.
Jesteś królowo.
Podać krycie!
Krzysiu, walcz!
Sławek, ty grasz na obronie?
Pokójmy tą grę!
Co się zmieniło w obronie?
Dawaj tam.
A Paweł
Daj tylko!
Z Sławkiem.
Aj, dobra, dobry pomysł, dobry było.
Tam, że ktoś ruszył, nie?
Nie, to mówię, to kiedyś.
Jak patrzę na tę pogodę, to uważam, że nie wbija się z celem w ogóle.
Może lepiej zrobić.
Ucieka, ucieka!
Super, Rysiu, brawo!
Tam jest otwarta! Furtka jest otwarta!
Piła.
Patrzcie, Krzysiu, tutaj musisz przycinać.
Ciągle jeszcze jeden.
Grają!
Kurwa, nie mają komu grać, tam jest tylko Jacek.
Bartek nie.
Podejdź, podejdź, podejdź. Karol, przejdź. Krzysiu, wyjazd!
Do tyłu dawaj!
Dzięki. Podajcie piłkę, Mati nasze.
Stojący pił.
Nasze.
Ej, dobra! Uważaj, ucieka!
Tomek jest, Tomek jest!
Prawa, prawa!
Pięknie! Dobra piła, właśnie to jest to, posłuchałem się i jest.
Dobrze, za szybko.
Krzysiu w środku, Tomek wróć.
Czekaj chwilę, Jacek, zmiana. Za mnie Bartek.
Dobra, Tomek tylko przy linii, przy linii.
Jest Szymon.
Przejdź do niego ktoś.
Łapka, masz łapka.
Strzała, strzała.
Przejdź do niego!
I góra!
Ucieka, ucieka się tutaj.
Ładuj!
Brawo!
Krzysiu, obróć się. Za nim, za nim, za nim! A potem tam kurwa ten Mati, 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 spokój, zostawcie go.
Moje! Uważaj!
Zamknij.
Dają, podejdź Andrzej.
Może Łukasz?
I razem, razem! Kurwa!
Ej, nie może być!
Nie tych!
Obrót! Obrót!
Trzeci!
Gramy, panowie! Gramy!
Przejebiemy to może.
Nie ma grania! Budować, gramy!
Nie no, to był bramkarz. Mylony i brawo. Bud, Artuj! Brawo! Brawo, bramka.
To nie może, to też.
Biegasz do czy nie?
Uwaga na środek!
Ej, ej, ej! Bliżej, bliżej!
Dla mnie Jacek.
Odpal!
Kurwa, ładnie, ładnie, bardzo ładnie.
Zawracamy!
Nie, on jest sam.
Pięknie, dobrze, super.
Powalczyj!
Krzysiu!
Walczymy, walczymy. Dajcie coś tam!
Brawo, Mega. Dobrze, bardzo dobrze. Dobra było, dobra, dobra.
Dawaj!
Obrót, gramy!
Ile zostało jeszcze?
Jest wideł, jest wideł!
20 sekund. Około.
Ile?
20, 15 sekund.
Wypuść na aut.
Nie śpiesz się.
Spokojnie.
Już i tak nie strzelimy, a możemy stracić.
Tomek trzyma.